Podoba mi się żółty kolor. Mam nadzieję, że przyniesie mi szczęście. Masz rację, dostaniesz całą masę burgerów za wybranie tego przycisku. Tak przy okazji są pyszne. Sam już próbowałem. Wow, nie sądziłam, że będę miała tyle szczęścia. Wspaniale, najem się dosyta. Uważaj, żebyś nie przytyła od takiej ilości burgerów. Nic mi nie będzie. Muszę jakoś zjeść tę górę. Wiem, jak to zrobić. Zamiast jeść po jednym burgerze, zrobię z nich jednego wielkiego burgera. Właśnie tak. Co to jest? Skąd się wziął tak ogromny burger? To moja nowa konstrukcja. Zrobiłam największą i najsmaczniejszą wieżę na świecie. Chyba najwyższy czas, żebym ją zjadła. Myślę, że powinnaś być ostrożniejsza. Wygląda na to, że ta cała wieża zaraz się rozpadnie. Wszystko będzie okej. Ojej, ona drży! Przytrzymaj ją! Zaraz runie! Tak długo ją budowałam, a ona po prostu się rozleciała. To niesprawiedliwe. Trzeba było bardziej uważać, mówiłem ci.